Słuchajcie, mam trochę przemyśleń na temat mediów. W Polsce, pewnie nie tylko w Polsce, ale skupię się na polskich mediach, a konkretnie chodzi mi o brak konsekwencji oraz o krótką pamięć mediów. Powiem Wam o dwóch aspektach, o dwóch wątkach, dwóch tematach. Pierwszy temat to Ukraina, drugi temat to media publiczne w Polsce, a konkretnie T V P. I ciekaw jestem Waszych komentarzy, bo czasem mi się wydaje, że oprócz mnie to już nikt tak nie myśli. Znaczy nikogo nie, nie uwiera ten brak konsekwencji w pisaniu o mediach publicznych, czy też w relacjonowaniu wydarzeń w Ukrainie, czy też w Rosji. Więc te komentarze są dla mnie naprawdę ważne. Zacznijmy od tego zdjęcia. Zobaczcie, mamy, to jest Gazeta Wyborcza, żeby było jasne. Gazeta Wyborcza, wydanie weekendowe, to był ten długi weekend niedawno. I mamy na drugiej stronie zdjęcie. Sankt Petersburg, Sankt Petersburg, przypominam, drugie największe miasto w Rosji. Wyścig na Mojce. Mojca, Mojka to rzeka. I co my widzimy na, tej, na tym zdjęciu? Zdjęcie zrobione z drona. Yy, I tu mamy całą masę, a zresztą przeczytam ten podpis. Uczestnicy są to uczestnicy zawodów na deskach z wiosłami, stand-up paddle, przygotowują się do spływu rzeką Mojką, przepływającą przez centrum miasta Sankt Petersburga. Impreza jest częścią corocznego organizowanego w sierpniu festiwalu kostiumowego Fontanka. Jak sympatycznie, prawda? Więcej zdjęć z Polski i ze świata oraz niezwykłych galerii na wyborcza kropka pl ukośnik zdjęcia. Dlaczego o tym mówię? No bo kurna Olek, coś tu jest nie halo. Że nawet nie chodzi o to, czy to jest Wyborcza, czy to nie jest Wyborcza. W jakiejkolwiek polskiej gazecie to by się pokazało, to ja bym miał ten sam komentarz. Jeszcze dodam, że na okładce, na pierwszej stronie Gazety Wyborczej mamy, mamy generała Wałerija Załużnego, bohatera Ukrainy, który dowodzi działaniami zbrojnymi Ukrainy. I mamy ukraińskie kolory wszędzie i jeszcze parę innych dużych artykułów dotyczących Ukrainy. O, choćby tutaj na trzeciej stronie, zaraz po tym zdjęciu z Sankt Petersburga, mamy Tylko razem się nie damy, Polska tysiąc dziewięćset dwadzieścia, Ukraina dwadzieścia dwa. Wojna w Ukrainie to także szansa dla Polaków, by przestały już nimi rządzić dwie trumny Dmowskiego i Piłsudskiego.
No więc słuchajcie, o co mi chodzi z tym zdjęciem? No to jest tak, mamy wojnę. Rosja zaatakowała Ukrainę. Relacjonujemy te wydarzenia. Mówię o mediach. Piszemy o zbrodniach wojennych dokonywanych przez Rosję. Piszemy o tych wszystkich okrucieństwach. Analizujemy sytuację i tak dalej, i tak dalej. I potem nagle, jak gdyby nigdy nic, sympatyczne zdjęcie z Sankt Petersburga. Wyścig na Mojce, deski z wiosłami, stand-up paddle. Uczestnicy tych zawodów przygotowują się do spływu rzeką Mojką. Kim są ci uczestnicy? No przepraszam, nie zrobiłem researchu. Czy to są Rosjanie, mieszkańcy Sankt Petersburga, a może też Rosjanie z innych części Rosji? A może też przyjechali jacyś uczestnicy z zagranicy? Nie wiem, do sprawdzenia. Tak czy inaczej, no uważam, że pisanie o jakimkolwiek wydarzeniu w Rosji, jakiejkolwiek ciekawostce, która by dotyczyła czegokolwiek, co się tam dzieje, jest po prostu nie, nie na miejscu, jest niestosowne. No nie możemy sobie tak nagle, jak gdyby nigdy nic, pisać o jakichś ciekawostkach z Rosji. No a tutaj wyścig na Mojkach, a tu może jakiś y, wędkarz złapał największego suma w, w, gdzieś tam w Rosji, a może, a może jeszcze jakiś nowy model tramwaju w Sankt Petersburgu, a, albo coś tam, coś tam jeszcze innego, prawda? No, dla mnie to jest w ogóle jakaś paranoja. No nie ma, nie ma. Blokujemy to wszystko. Stawiamy szlaban. Nie ma takich informacji. Nie informujemy o, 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 o jakichś wydarzeniach w Rosji, które są nagle neutralne, tak jakby wojny nie było. No dobra, więc tutaj jestem ciekaw waszych komentarzy. Przesadzam czy nie przesadzam? Tu mi się przypomina kolejny wątek. Przeczytałem o tym w Onecie, że Europa zastanawia się nad tym, czy przypadkiem jednak nie należałoby wprowadzić zakazu dla Rosjan, zakazu podróżowania po Europie. Inaczej mówiąc, czy nie należałoby zakazać wjazdu do Europy, no Unii Europejskiej, do strefy Schengen, no to już są detale powiedzmy, żeby tym turystom rosyjskim nie pozwalać na wjazd do Europy, na zwiedzanie Europy, no bo to jest jakieś niestosowne, dlatego że są Rosjanie, którzy w większości wspierają Putina, wspierają wojnę, no wszystko na to wskazuje, chociażby sondaże, i że trudno, no sprawa jest dosyć zero-jedynkowa, nie ma podróżowania po Europie, tak jakby nigdy nic. Znowu powtarzam to słowo, tak jakby nigdy nic, tak jakby nic się nie działo. No sobie podróżują po Europie. Tam wojna, tam ich kraj, robi to, co robi w Ukrainie, a oni sobie tak podróżują, zwiedzają zabytki, zwiedzają różne miejsca, panosząc się w dodatku. W tym artykule w Onecie można przeczytać o tym, jak dużo rosyjskiego słyszy się, nie wiem, na przykład w Londynie, we Włoszech. Był jakiś przypadek, gdzie dwie Rosjanki zaatakowały Ukrainki w Salzburgu w Austrii. No dzieją się takie rzeczy, które są niefajne, tak jak ten atak Rosjanek na Ukrainki w Salzburgu, ale tak w ogóle ta sytuacja jest niefajna, czyli że no, Rosjanie, no Rosjanie, co my mamy z nimi zrobić w ogóle? No jakbym spotkał jakiegoś Rosjanina gdzieś, gdzieś w Europie, załóżmy, to bym niespecjalnie był zadowolony. Patrzyłbym na niego na zasadzie, znaczy wiedząc, że to jest turysta, ktoś, kto właśnie przyskoczył sobie z tej Rosji, która prowadzi wojnę z, z Ukrainą, gdzieś na Costa del Sol, czy na francuską Rivierę i sobie tak zwiedza i sobie tak plażuje. No byłoby to dziwne. Jeszcze się z tym obnosi, prawda, głośno mówi, a może jeszcze jakieś uwagi zrobi na, na zasadzie, aha, tam podpowiedzcie, podskoczcie mi tylko tutaj. Robimy sobie, co tam robimy w tej Ukrainie. Nic wam do tego. Możemy sobie podróżować. No więc właśnie nie. I w tym artykule w Onecie jest mowa o tym, że no jest blokada, no, no, nastąpiły sankcje wobec oligarchów rosyjskich, czyli im zablokowano majątki i tak dalej, różnego rodzaju restrykcje, ale, no i to zabolało pewnie, ale tych takich zwykłych Rosjan nie zabolało, no bo oni sobie dalej mogą podróżować po Europie. Może nie mogą latać wszędzie, bo, bo, bo te zakazy dotyczące lotów z Rosji obowiązują, ale przecież są inne sposoby komunikacyjne, więc oni sobie podróżują i że należałoby coś z tym zrobić i że są jakieś debaty na ten temat już na poziomie Rady Europejskiej, ale, i tutaj przeczytałem coś bardzo dziwnego, że według tego artykułu to kanclerz Olaf Scholz jest największym przeciwnikiem tego zakazu dla Rosjan i że on powiedział, że to jest wojna Putina. Wojna z Ukrainą to wojna Putina, a nie wojna Rosjan, zwykłych Rosjan, obywateli Rosji. No trudno się z nim zgodzić. Tutaj nie chcę się wpisywać w tę narrację antyniemiecką, pisowską narrację antyniemiecką, ale to jest takie zdanie, to jest tak, no nie, no nie można powiedzieć, że to jest wojna tylko Putina. Skoro Rosjanie popierają tę wojnę, dają to wyraz w sondażach, w, w komentarzach w internecie, nie, nie wiem, nie protestują, nie ma jakichś wielkich protestów. Mamy takie wrażenie, że że po prostu jest tam przyzwolenie na to i się i że się Rosjanie na to zgadzają, wszystko co się dzieje, a nawet temu przyklaskują, no to nie można powiedzieć, że to jest wojna, że to jest tylko wojna Putina. To jest najwyraźniej również wojna Rosjan, więc takie stanowisko Olafa Scholza, hmm, dziwne co najmniej. Zobaczymy, jak to się skończy. Wakacje się kończą, więc jakby no, ta sprawa już nie będzie dotyczyła tych wakacji, bo zanim cokolwiek się zadzieje, to będziemy mieli jesień, a jesienią wyjazdów turystycznych jest przecież mniej, więc już tych Rosjan to tak nie zaboli, przynajmniej w tym roku. No dobrze, to tutaj stawiam kropkę i czekam na wasze komentarze, znowu pod hasłem: przesadza pan Maciek, czy nie przesadza? No bo ja oczywiście je, jestem za tym, żeby to podchodzić do tego wszystkiego zero-jedynkowo, czyli nie dla takich y, ciekawostek w mediach oraz y, nie dla Rosjan podróżujących sobie, dla rosyjskich turystów podróżujących sobie po Europie, tak jak gdyby nigdy nic. Druga sprawa dotyczy mediów publicznych w Polsce i tego, jak to jest relacjonowane. Znaczy, mamy tak, z jednej strony jest krytyka dotycząca propagandy w mediach publicznych, a zwłaszcza w T V P. Tej, wiadomo, ordynarnej, okropnej propagandy propisowskiej. Ona jest i to, co się dzieje w wiadomościach, w T V P Info, w ogóle w programach informacyjnych i publicystycznych, w T V P głównie, jest straszne, karygodne, o tym się mówi i pisze. No ale co zrobić z różnymi innymi wydarzeniami, które się odbywają na antenach T V P? Ja o tym też mówiłem u siebie w mediach społecznościowych, na przykład na Facebooku, chyba też na Twitterze, że po prostu dla mnie znowu zero-jedynkowa sytuacja i nie podoba mi się to, że tak wielu artystów występuje na festiwalu w Opolu. Pojawia się znowu to sformułowanie, jak gdyby nigdy nic. W obecności Jacka Kurskiego, Jan Pietrzak na scenie ym, i, i jest to takie legitymizowanie, ten udział w festiwalu w Opolu jest legitymizowaniem całego zła, które się dzieje w telewizji polskiej, już tak upraszczając, więc krytykowałem to, dalej to krytykuję. No i potem znowu podobny wątek. Miałem wrażenie, że oprócz mnie to już nikt się tym nie zajmuje za bardzo, no bo portale plotkarskie opisywały kreacje różnych gwiazd występujących w Opolu. Były relacje ze ścianek, były analizy właśnie różnych strojów i ubrań. Wszystko w takim sosie, no właśnie takiej, takiej zwykłej sympatyczności czasami, czasami może trochę krytycznie, że, ale tak znowu, jak gdyby nigdy nic. <clears throat> To ścianki są różne w różnych miejscach, różne są imprezy, no to my sobie to relacjonujemy e, jako kolejną imprezę, w ogóle nie zajmując się wątkiem, jaka to jest impreza. I nie ma takiej myśli, a może myśmy powinni Zrezygnować z relacjonowania tego, co się tam dzieje. <clears throat> Ja tu mówię o takich portalach, które w swoich innych obszarach bardzo krytykują działania propagandowe T V P, ale w innych swoich obszarach oddzielają te dwie sfery, czyli ta, tej propagandy i rozrywki, tak jak w przypadku Opola, i piszą o tym, pokazują zdjęcia, jakby to nie było żadnego związku. Ten wątek przestaje istnieć. I to samo pojawiło się podczas relacji z wakacyjnego koncertu dwójki, czy wakacyjnych koncertów dwójki, taka trasa koncertowa po Polsce. Różni artyści, również disco polo, ale to akurat nie w tym rzecz, czy disco polo, czy nie disco polo, to już jest oddzielny wątek, prawda, obecności disco polo na antenie telewizji publicznej. Natomiast znowu chodzi mi o to samo, tak sympatyczne relacje, ten zaśpiewał tak, ten zaśpiewał tak. No może, jeszcze wracając do tego Opola, może tam było więcej krytyki niż by było, gdyby ta telewizja nie była tak upolityczniona, krytyki poziomu artystycznego po prostu festiwalu w Opolu, ale to, to, to jest wszystko jakby mniejsza z tym. Natomiast chodzi mi o taką ogólną atmosferę, więc ta wakacyjna trasa dwójki, o tak to się chyba nazywa, a znowu relacja, a to Michał Wiśniewski zrobił to, a to coś śpiewał tam, a to to, a tutaj te. A relacja jak relacja. Jak gdyby nigdy nic. Taki powinien być tytuł tego mojego nagrania. Jak gdyby nigdy nic. E, a może taki tytuł nawet dam. E, I e, nawiązując jeszcze do tych relacji, no teraz o, owszem, było trochę tak zwanej beki z tego koncertu muzyki, czy tam pieśni państw NATO, który odbył się w Elblągu, no że tam um, <clears throat> było trochę żenujących momentów i że to było upolitycznione, bo minister Mariusz Błaszczak, minister obrony narodowej, który zapowiadał Jana Pietrzaka i był zestresowany, a potem Jacek Kurski z małżonką się tam gdzieś tam kołysali na widowni i że poziom nie był za dobry i w ogóle wszystko pomieszane, pomieszanie z poplątaniem, jeśli chodzi o konwencję, ale znowu znalazłem gdzieś taki opis stroju, w którym pojawiła się małżonka Jacka Kurskiego i, i była analiza jej stylizacji. Już mniejsza z tym, czy ta analiza była przychylna, czy nie. Była dosyć przychylna, tak, tak z pisaniem, z uznaniem to zostało opisane. Ale chodzi mi w ogóle o sam fakt zajmowania się czymś takim jak strój żony Jacka Kurskiego, czy strój Jacka Kurskiego i tak dalej. Są ludzie, którzy robią bardzo złe rzeczy W polskich mediach, w polskich mediach publicznych i analizowanie tego, jak oni tam są ubrani, załóżmy, i czy są mniej lub bardziej uśmiechnięci, w oderwaniu od całego kontekstu jest w ogóle dla mnie jakąś paranoją kompletną. No to jakby wyobraźmy sobie, że, że <clears throat> yy, oczywiście, jak mówią Francuzi, toute proportion gardée, ale wyobraźmy sobie, że yy, załóżmy w Ukrainie, ukraińskie media podałyby nagle informację o tym, że w Moskwie odbył się jakiś koncert i ten koncert, i na tym koncercie był Władimir Putin i się bawił świetnie i była też jego partnerka i by opisano, jak ta partnerka tam była ubrana i byłaby analiza jej stroju. No przecież to było jak... What the fuck, jak to się mówi. To kogo obchodzi w ogóle, jak jest ubrana partnerka czy małżonka Putina? W ogóle co nas Putin obchodzi, jak on jest ubrany, czy jak się zachowuje? Niech spada na drzewo po prostu. To jest tego typu myśl. Niech spada na drzewo. Nie będziemy się zajmować kimś takim jak Putin, jego partnerka i jak oni się bawią. Oczywiście jeszcze raz powtarzam, toute proportion gardée, czyli yy, przy zachowaniu wszelkich różnic dotyczących skali działania i tak dalej, i tak dalej, ale chodzi mi o pewien mechanizm. Zajmowanie się tym, jak ubrana jest małżonka Jacka Kurskiego, analizowanie jej stylizacji w tę stronę, w tę stronę, a czy to dobrane dobrze, a czy nie dobrane dobrze. Znowu, tak jakby nic nie było, jakby się nic nie działo, w oderwaniu od całego kontekstu jest, jest jakąś dla mnie niezrozumiałą e, paranoją. Po prostu nie powinniśmy się zajmować, że niech się tym zajmują media sprzyjające władzy obecnej. Proszę bardzo, no to już jest ich broszka, jesteśmy przyzwyczajeni. Sieci, do, do, do rzeczy, Gazeta Polska, pewnie jeszcze parę innych by się znalazło, ale w tych mediach, zwłaszcza w których mm, mamy dużo krytyki obecnej władzy, to e, pisanie o tego typu zjawiskach, o których wam mówię, w oderwaniu od kontekstu jest dla mnie zupełnie nie, nie halo. Więc jestem ciekaw waszych komentarzy. Napiszcie tam, czy waszym zdaniem odleciałem kompletnie, nie mam racji, się czepiam, czy jednak może coś w tym jest, o czym wam mówiłem. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia, do usłyszenia.